Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie chciałabym Wam pokazać dosłownie kilka za-, y, produktów, które zakupiłam w sklepie Tesco. Jest to taki mini haul spożywczy i chcę Wam pokazać, jak wyglądają produkty tutaj w Anglii. Osoby, które mieszkają oczywiście, to pewnie w większość, w większości będą już znały te produkty. Y, I na początek jest to chlebek. Akurat udało mi się go kupić z przeceny. Jest, kupiłam, zakup zrobiłam dwudziestego dziewiątego, czyli do dzi-, do dzisiaj, ale y, śmiało, jak widać, można go nacisnąć i, i wygląda świeżo. On sobie może y, poleżeć spokojnie jeszcze jeden, dwa dni i z nim się tak za dużo nie, nie będzie działo. czterdzieści trzy pensy przeceniony z funt siedemdziesiąt. Myślę, że to fajna cena. A, i jeszcze odnośnie tego pieczywa, jest to okrągły chlebek i on tak troszeczkę przypomina nasz polski chlebek, ale dosłownie troszeczkę, nie wiem, ciężko mi wytłumaczyć smak. Pieczywo generalnie w Anglii jest dosyć takie specyficzne. Kolejnym produktem, który udało mi się zakupić z żółtą metką, są to takie pączki z nadzieniem. Akurat w tym, w Tesco mają dosyć ciekawy w smaku. Wyglądają mniej więcej w ten sposób, tak jak już wspomniałam w jednym z hauli. Pączki są obsypane cukrem, akurat tutaj się cukier rozpuścił i wygląda to w ten sposób. Nie smakują pączki same w sobie jak takie typowe pączki polskie, są całkiem inne w smaku. To jest kwestia przyzwyczajenia swoich kubków smakowych, ale pączki to pączki. I kosztowały z osiemdziesięciu pensów na dwadzieścia, zostały przecenione również do dwudziestego dziewiątego, ale myślę, że na spokojnie do kawy następnego dnia również mo- mogło się nadać. Kolejnym produktem, który zakupiłam w Tesco za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, jest to moja ulubiona kawa. Jedna przynajmniej z ulubionych. Ja wszystkie Tassimo kawy kupuję karmelowe. Najlepiej mi smakują, ponieważ już nie muszę dosypywać cukru. Karmel sam w sobie słodzi kawę i fajnie smakuje. To jest oczywiście Costa. Kolejnym produktem, który zakupiłam, to tutaj akurat troszeczkę polski, to jest z działu polskiego. Jest to serek Danio. Oczywiście w Polsce jak najbardziej znany, ale taka ciekawostka, taki serek kosztuje tutaj nas pięćdziesiąt pięć pensów, czyli możecie sobie przeliczyć, ile kosztuje jeden taki, jedno takie małe opakowanie, ile kosztuje w Polsce, ile kosztuje w Anglii. I możecie sobie porównać ceny, ponieważ ja obecnie nie, nie przebywałam w Polsce, nie byłam w Polsce, to nie wiem, czy cena jest podobna, czy nie. Fajnie podkreślone, że produkt z Polski.
Fajnie też również by było, jakby to było napisane po angielsku, jeżeli już produkt jest eksportowany, to żeby osoby mieszkające poza Polską wiedziały, że to jest z Polski, ale to tak na marginesie. Kolejnym produktem z Polski, który można zakupić w Tesco, jest to śmietana. Tutaj mlekowita. Tylko ta śmietana zarówno w Tesco, w Asdzie, tylko i wyłącznie, tak samo Danio. Jeżeli chodzi o serki waniliowe, to tylko Danio. Czasami widać takie serki z krową, ale to dosłownie rzadkość. I taka śmietana, zaraz za chwilkę Wam powiem, ile kosztuje. Funt dwadzieścia. Więc również możecie sobie porównać cenowo odnośnie w Polsce. Funt dwadzieścia to tak sześć pięćdziesiąt by było na dzień. Dobrze mówię, dobrze mówię, sześć pięćdziesiąt. Myślę, że raczej to jest duż-, dosyć duża przebitka, ale ja się na cenach obecnych w Polsce nie znam. Kolejnym produktem, który można w marketach, supermarketach, hipermarketach spotkać w Anglii na dziale polskim, jest to twaróg z Łowicz, firmy Łowicz, z Łowicza. I on jest półtłusty, tłusty, półtłusty, tłusty i nie wiem, chyba innego nie spotkałam jeszcze. Chudy, a, chudy. Yy, chudy, nie wiem, właśnie półtłusty albo tłusty się spotkałam, dlatego chudy mi wypadł z głowy. Tak to wygląda. Tylko ten ser biały można spotkać, jeżeli chodzi o Tesco. Ja innego nie spotkałam. Może się mylę? Nie wiem. Kolejnym produktem, który zakupiłam w Tesco, są to pierogi nasze polskie. Pierogi z mięsem. I oczywiście dla osób mieszkających w Anglii jak najbardziej mogę z czystym sercem je polecić, jeżeli ktoś lubi pierogi i, i miałby ochotę je zjeść, to w Tesco, w Asdzie można kupić tej firmy pierogi. Tylko i wyłącznie te pierogi w marketach są sprzedawane na dziale polskim. I naprawdę są dobre. Takie pierogi, zaraz Wam powiem, kosztują funt czterdzieści pięć, czyli w przeliczeniu na złotówki to tak koło ośmiu złotych. I naprawdę ja kupuję z mięsem, ponieważ z serem białym czy ruskie sama robię, potrafię robić, a z mięsem akurat jeszcze się nie odważyłam, dlatego zakupuję z mięsem.
I naprawdę je po, szczerze polecam, jeżeli ktoś je widział, a nie, nie wiem, czy są w Polsce do kupienia. W Polsce również jak odwiedzałam rodzinę, to udało mi się czasami kupić jakieś pierogi, ale nie były tak dobre jakościowo, jak tutaj zakupione w Anglii. Znaczy chodzi mi ogólnie pierogi w Polsce, jakiekolwiek bym nie kupiła, to takie trochę... A te są naprawdę smaczne. Także polecam, jeżeli nawet w Polsce spotkacie się z tą firmą, z tymi, to, z tą firmą, z tym, z pierogami z mięsem, to, to możecie śmiało kupić. Tak wyglądają. I również widać, przeszykowane są na eksport, czyli po angielsku. To tyle w skrócie z działu polskiego. Z ciekawostki takiej to zakupiłam paróweczki, takie malutkie. Kiedyś się już się z nimi spotkałam w Tesco, dlatego je zakupiłam ponownie. I to są parówki z kurczaka i one kosztowały dwa funty. Dlaczego je zakupiłam? Ponieważ one są takie małe, fajne, drobne na kolację czy na śniadanie, to jak najbardziej, a tym bardziej dla małego dziecka. Chyba te, te kupiłam, nie wiem, jakieś małe na pewno w Tesco, dlatego ponownie zakupiłam. Zobaczymy, czy będą tak samo smakowały ta, to, co pamiętam kiedyś. Ale tak wygląda, mówię, dwa funty, jeżeli ktoś by był zainteresowany, w Tesco można je kupić. I ostatnią ciekawostkę mam dla Was. Troszeczkę o, będę hałasować. To tak, może na chwilę postawię. To taki napój dla dorosłych. I tak, i to jest akurat mój y, ulubiony y, smak w Anglii. Y, ja tylko takie smakowe kupuję. To jest y, oczywiście piwo, ciderek, inaczej y, owocowy taki. I dlaczego go polecam? Ponieważ y, to jest truskawka i limonka. Ja tylko i wyłącznie to kupuję, jeżeli kupuję smakowo tej firmy. One naprawdę są fajne, takie słod-, jeżeli ktoś oczywiście lubi, lubi słodkie, ponieważ to takie dosyć intensywne w smaku są z tej firmy, tak to wygląda. A tak dla ciekawości, z ciekawości zakupiłam dzisiaj rabarbarowy. Nie spotkałam się jeszcze z ciderkiem rabarbarowym. A piłam za to gruszkę. Gruszka też jest dosyć ciekawa. W Polsce się jeszcze z ciderkami gruszkowymi nie spotkałam, ale może coś się zmieniło, możecie mi dać znać, jakie wy smaki piliście napojów dla dorosłych. Także moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.